Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle FourmaX. Zapraszam was do kolejnego odcinka z Super Kampanii i będzie to przegląd świata w roku 850. Zapraszam. Okej, na początek Skandynawia, no i tutaj w roku 800 mieliśmy oczywiście dominującą potęgę, a więc potężne, nordyckie księstwo jeszcze Szwecji. Norwegia była niepołączona, w Finlandii mieliśmy oczywiście Szwecję, poza tym trzy mniejsze księstwa. Dania była dalej nieskonsolidowana. Na zachodzie oczywiście panował nordycyzm, a więc w Danii, Szwecji i Norwegii, a w Finlandii lokalna religia, czyli Ukonusko. No i co do kultur, to także w Szwecji, Norwegii i Danii była religia nordycka, natomiast w Finlandii lapońska i fińska. No i po 50 latach nie mamy dużych zmian, poza tym, że wszystkie księstwa fińskie zostały wytępione, a Szwecja utworzyła w końcu swoje królestwo. Dania była dalej podzielona, jednak o dziwo także powstało tam królestwo, tym razem nordyckie. Norwegia zbliżała się już powoli do konsolidacji pod wodzą Westlandet. Co do religii, no to oczywiście nordycyzm wdzierał się do Finlandii, no ale już ten nordycyzm był powoli tępiony przez katolicyzm, bo o dziwo Szwecja przyjęła chrzest, co jest dość ryzykownym ruchem. Oczywiście Norwegia i Dania dalej pozostały przy swoich starych wierzeniach. No i co do kultur nie mamy tutaj dużych zmian, poza tym, że kultura nordycka wdzierała się do regionu zamieszkanego przez Lapończyków. Okej, czas na region Wysp Brytyjskich. No i w roku 800 na Irlandii i w Anglii mieliśmy całą masę rozmaitych księstw. Szkocja była w miarę zjednoczona. Wszyscy mieszkający na Wyspach Brytyjskich wyznawali katolicyzm. No i co do kultur, w Anglii mieliśmy niewielką kulturę bretońską, a także walijską. No i oczywiście dominowała tam kultura saksońska. W Szkocji mieszkali Piktowie, a na Irlandii Irlandczycy. No i po 50 latach sprawa wygląda podobnie. Anglia i Irlandia są podzielone, a Szkocja w miarę zjednoczona.
Możemy zauważyć tutaj niewielką ekspansję państwa Piktów. No i także, co ciekawe, na północy Irlandii pojawili się Waldensi. Oprócz nich, no to wszyscy byli katolikami. No i kulturowo prawie nic się nie zmieniło. Zmieniło się tylko to, że na północy kultura saksońska wyparła nieco kulturę walijską. Okej, czas na Europę Zachodnią. No i w roku 800 nie było tu wiele do opisywania, ponieważ na Półwyspie Bretońskim były dwa niewielkie państewka, a większość tego regionu zajmowało potężne królestwo frankijskie. No i jeśli chodzi o religię, wszędzie tu panował katolicyzm, a na dalekiej północy nordycyzm był już powoli wytępiany przez katolicyzm. Na Półwyspie Bretońskim mieszkają także Albigensi. No i jeśli chodzi o kultury, w Akwitanii mieliśmy prawdziwą mieszankę kultur. Na Półwyspie Bretońskim mieszkali Bretonowie, w środku tego regionu Frankowie, a natomiast na wschodzie Saksonowie oraz Niemcy. Na północy także jeszcze mieszkali Holendrzy. Okej, no i po 50 latach mieliśmy tu doprawdy olbrzymie zmiany, ponieważ potężne królestwo frankijskie rozpadło się. No i większość tych ziem przejęły Niemcy, które zresztą miały kulturę frankijską, więc to nie do końca były Niemcy. Powstało także Francja Środkowa, no i poza tym wiele oddzielnych małych księstw. Jeśli chodzi o religię, to mało się tutaj zmieniło, poza tym, że od wschodu nadciągało tutaj słowiaństwo. Nordycyzm z tego regionu został niemal całkowicie wyparty, natomiast na Półwyspie Bretońskim dalej mieszkali Albigensi. No jeśli chodzi o kultury, można było zauważyć, że trzy kultury nieustannie przepychają się, a więc kultura frankońska, frankijska, a także niemiecka. Inne kultury pozostały w miarę niezmienione. Okej, czas na Półwysep Iberyjski. No i w roku 800 mieliśmy tutaj niewielkie posiadłości Cesarstwa Bizantyjskiego na wschodzie, no i w centrum oczywiście potężny sułtanat Umajjadów. Na północy w Asturii dominowało Wielkie Królestwo Frankijskie. Jeśli chodzi o religię, w większości tutaj był katolicyzm na północy, a na południu sunnizm. No i ten sunnizm coraz bardziej rozpościerał się ku północy. Największość tego regionu zamieszkiwali Wizygoci. Na północy także byli Swebowie, a także Baskowie. I mieliśmy tutaj niewielkie wpływy katalońskie. No i po 50 latach mamy bardzo niepokojące wieści, ponieważ Umayyadowie stworzyli swój kalifat. No, jak widać, jest bardzo, bardzo potężny. Na północy widać pozostałości państwa Franków, no, które odziedziczyli Niemcy. Na wschodzie dalej były posiadłości Bizancjum. I sunnizm coraz bardziej już wypierał katolicyzm. Katolicyzmu w tym regionie już było naprawdę niewiele. I Wizygoci coraz bardziej byli wypierani przez Andaluzjan. Ponadto mieliśmy także Beduinów w regionie. Okej, czas na Półwysep Apeniński. No i w roku 800 mieliśmy tutaj Lombardię, która toczyła wojnę z Bizancjum. Ponadto znajdowało się tutaj jeszcze państwo papieskie, a także Wenecja. Na tym półwyspie wszyscy byli katolikami, poza obywatelami Bizancjum, którzy byli prawosławni. Południe było zamieszkane przez prawosławnych Greków, a północ przez Lombardów oraz Włochów, którzy byli katolikami.
No i po 50 latach nie mamy żadnych zmian, poza tym, że Niemcy wdarli się do tego regionu. Jeśli chodzi o religię, sytuacja jest tu dokładnie taka sama, poza tym, że w Alpach mamy posiadłości Albigensów. No jeśli chodzi o kultury, widać tu wypieranie kultury włoskiej przez lombardzką. Grecka kultura się nie zmieniła. Okej, czas na Europę Środkową. No i w roku 800 mieliśmy tutaj tylko cztery silne państwa, więc Awarię, Bawarię, Polskę i dalekie państwo ruskie, a więc Krywie. Reszta państw była bardzo podzielona, no i nie było tu żadnej dominującej potęgi. Jeśli chodzi o religię, to na południu, a więc w Awarii, mieliśmy tengrystów. Na zachodzie w Bawarii i w Królestwie Frankijskim mieliśmy katolików, a w większości regionu Słowian. Na Litwie mieliśmy także kilka państewek wyznających religię Romuwa. No jeśli chodzi o kultury, to największymi z nich były niemiecka, polska, czeska, awarska oraz wołyńska. No i po 50 latach mieliśmy tu gigantyczne zmiany. Po pierwsze, dominującym państwem w tym regionie stała się oczywiście Polska, która obejmowała teren dwóch królestw, a więc Polski oraz Rusi Kijowskiej. Powstało dość silne królestwo Czech, a także Pomorza. Bawaria uległa znacznemu osłabieniu, natomiast Awaria przekształciła się w Panonię. Na dalekiej północy sytuacja była dość niepokojąca, ponieważ kształtowało się tam potężne królestwo Litwy. No jeśli chodzi o religię, to naszego pobożnego władcy, który chce zreformować religię słowiańską, są dobre wieści, ponieważ wcześniej schrystianizowane Pomorze, a także Czechy z powrotem przeszły na dawną wiarę, czyli słowiaństwo. No to jest dla nas bardzo dobre. Ponadto kilka krajów wyznających religię Romuwa przeszło na nordycyzm. No jeśli chodzi o kultury, to nic się tutaj nie rzuca w oczy, poza jednym. Kultura polska znacznie się rozrosła, między innymi na Podlasie, Brześć, a także na ziemię niedaleko Kijowa. Okej, czas na Półwysep Bałkański. No i w roku 800 nie było tutaj wiele do opisywania, ponieważ na wschodzie regionu dominowała Bułgaria, która w tamtym czasie zmagała się z buntem. Na zachodzie zaś było dość silne i stabilne Królestwo Serbii, a także niewielkie Księstwo Sławonia. No i w większości tego regionu dominowało potężne Cesarstwo Bizantyjskie. Jeśli chodzi o religię, no to oczywiście Serbia, a także Sławonia miały religię słowiańską. Bułgaria była tengryjska, a Bizancjum prawosławne. No jeśli chodzi o kultury, no to na południu mieliśmy oczywiście Greków, a na zachodzie Chorwatów i Serbów. Na wschodzie zaś mieliśmy Wołochów, Bułgarów i Bułgarów. Po 50 latach mieliśmy duże zmiany, ponieważ Królestwo Bułgarii zostało pochłonięte przez Bizancjum. Serbia rozpadła się natomiast na dwa królestwa, a więc Królestwo Serbii i Chorwacji. Do regionu, co ciekawe, wtargnęła także Polska. Słowiaństwo zostało na swoim miejscu, natomiast prawosławie zaczęło wypierać tengryzm z tego regionu. Słowianie zostali na swoich miejscach, natomiast Grecy zaczęli kolonizację ziem bułgarskich.
Okej, czas na region Rusi. No i w roku 800 było tu naprawdę wiele małych ruskich państewek, no ale można było wyodrębnić trzy większe, a więc zjednoczone plemienia suomenuskie, Krywie, a także Polskę. Region z zachodu był zamieszkany przez Słowian, od północy i wschodu przez plemienia ukonuskie, a od południa przez Tengrystów. No jeśli chodzi o kultury, to tutaj była naprawdę mieszanka wielu różnych kultur. No i po 50 latach mamy duże zmiany. Trzy państwa zaczęły jednoczyć wszystkie te ziemie, a więc Szwecja zjednoczyła w miarę północ, Ruś zjednoczyła centrum, no i Polska zjednoczyła południowe regiony. No ale niestety zostało jeszcze bardzo dużo różnych podzielonych państewek. Jeśli chodzi o religię, no to tutaj jest prawdziwa zażarta wojna między Ukonuską a słowiaństwem. Obie te religie nawzajem wyniszczają się, a także kolonizują ziemię przeciwnika. No i widać tutaj wpływy także tengryzmu, a także niewielkie wpływy nordycyzmu. W kulturach nie ma nic ciekawego, poza niewielką ekspansją kultury polskiej, a także powstaniem kultury rosyjskiej. W roku 800 na stepach nie ma nic ciekawego, ale można wyodrębnić dwie potęgi, a więc państwo Chazarów, a także państwo Kimak. Na północy dominowała Ukonusko, pośrodku tengryzm, a na południu zaratusztrianizm oraz herezja zaratusztrianizmu. Mieliśmy także niewielkie wpływy sunnizmu. Na północy mieszkali Komiacy, a także Kantowie, na środku regionu Bułgarowie, Kumanie, Pieczyngowie, a także Karlukowie, a na południu Turkowie i Persowie. Po 50 latach widać wyraźną ekspansję Turkestanu, a także Bułgarii. Religie w tym regionie niewiele się zmieniły i to samo tyczy się kultur. Ok, czas na Półwysep Indyjski. No i w roku 800 mieliśmy tutaj kilka dość silnych państw otoczonych słabymi księstwami. We wcześniejszych latach na tym półwyspie na północy panowali buddyści, a na południu dżiniści. No i większość z tych krajów postanowiła przejść na nową wiarę, a więc hinduizm. No i jeśli chodzi o kultury, to na Półwyspie Indyjskim było wiele równych sobie kultur. Były one podobne, jeśli chodzi o zasięg występowania. No i po 50 latach jedyną widoczną różnicą jest to, że wiele małych księstw zostało podbite przez dominujące tutaj potęgi, m.in. Rashtrakutrę, Pale, Ayutthę, Karkutę i Rajputanę. Jeśli chodzi o religię, niewiele tutaj się zmieniło, poza tym, że część państw na zachodzie tego półwyspu powróciła do swoich starych wierzeń, a więc dżinizmu. Kulturowo nic się tutaj nie zmieniło. Okej, czas na region Persji. No i w roku 800 Na południu panowali Abbasydzi, a na północy sułtanat Azamidów. Na wschodzie ponadto były trzy państwa hinduskie. No jeśli chodzi o religię, moim zdaniem to był jeden z najbardziej zmieszanych religijnie regionów. Na północy panowali Zaratusztrianie, a na południu sunniści. Na wschodzie byli także buddyści oraz hindusi. Okej, czas na kultury. No i tutaj sytuacja była prosta. W większości regionu panowali Persowie, a na wschodzie byli także Afganowie oraz Balochowie. No i po 50 latach mamy dość duże zmiany. Kilka państewek na wschodzie tego regionu zostało wchłoniętych przez Abbasydów. W środku regionu mieliśmy także niewielkie wpływy Umajadów, a na północy w sułtanacie Azamidów zmieniła się dynastia. Jeśli chodzi o religię, to sytuacja była podobna, poza tym, że zaratusztrianizm oraz hinduizm były wypierane przez sunnizm. Kulturowo także nic się nie zmieniło, poza tym, że do regionu zaczęli się wdzierać Beduini. Jeśli chodzi o region Azji Mniejszej i Kaukazu, sytuacja była także bardzo łatwa do opisania. Na zachodzie było przepotężne cesarstwo bizantyjskie, a na wschodzie upadający sułtanat Kwalidów. W roku 800 zachód był zamieszkany przez prawosławnych, a wschód przez miafizytów, a także muzułmanów. Na zachodzie żyli Grecy, a na wschodzie Armenowie oraz Gruzini. Ponadto były tam posiadłości zamieszkane przez Kurdów. No i po 50 latach mamy dość duże zmiany, między innymi taka, że Bizancjum rozrosło się w prawdziwego molocha, pożerając większość innych państewek w obrębie Kaukazu. No ale niestety także już chyba nadchodzi czas Bizancjum, ponieważ rozpoczęło wojnę z sułtanatem Abbasydów. No i niestety tę wojnę przegrywają. No co się wiąże, że stracą oni część swoich ziem na południu. Dla naszego państwa jest to dość niekorzystna informacja, ponieważ Bizancjum jest bramą do Europy, tak więc jeśli się Abbasydzi tam wedrą, sytuacja będzie bardzo nieciekawa. No jak możecie zobaczyć, przegrywają już w 93%, tak więc przegrana jest nieunikniona. W bardzo szybkim tempie rozrosło się prawosławie, no co jest dominującą religią w tym obszarze. No i także kultura armeńska ustępowała na rzecz greckiej. Kultura gruzińska została mniej więcej nieruszona. Okej, czas na Półwysep Arabski. No i na południu tego regionu w roku 800 panował przepotężny kalifat Abbasydów, a na południu był niewielki sułtanat Haszydów. Okej, jeśli chodzi o religię, no to w 90% tego regionu panował sunnizm. Na zachodzie mieliśmy także pozostałości po dawnej potędze bizantyjskiej, a więc ikonoklazm. Ponadto była tam też niewielka religia nestoriańska. Na północy mieszkali Lewatynowie, a na południu Beduini. Okej, no i po 50 latach nie ma tu dużych zmian, poza dwoma. Niewielkie państewko położone na północy zostało wchłonięte przez Abbasydów, a sułtanat Haszydów został uszkodzony lekko przez Abbasydów.
No jeśli chodzi o religię, no to wszędzie tutaj panuje sunnizm, poza północą, gdzie mamy niewielką ilość ikonoklazmu, a także nestorianizmu. No jeśli chodzi o kultury, sytuacja wygląda podobnie. Na południu mieszkają Beduini, a na północy Lewatynowie. Okej, czas na Afrykę Wschodnią. No i tutaj w roku 800 na północy panował potężny sułtanat Abbasydów. Na południu mieliśmy wiele nubijskich podzielonych państewek, a w Abisynii mieliśmy dość silne państwo Abisynii, które w tamtym czasie zmagało się z buntem. W tym regionie w większości był miafizytyzm, a także mieliśmy tutaj niewielką religię muzułmańską, a także kawałek religii żydowskiej. Na wschodzie mieszkali Somalijczycy, w centrum Nubijczycy oraz Etiopczycy, a na północy Egipcjanie. Po 50 latach Abisynia dokonała dość rozległych podbojów na ziemię plemion nubijskich. Na północy dalej był potężny kalifat Abbasydów. Sytuacja religijna w tym regionie niewiele się zmieniła. Kultury pozostały niezmienione. No i przechodzimy dzisiaj do ostatniego regionu, a więc Afryki Zachodniej. Na północy było wiele podzielonych państewek muzułmańskich, a na wschodzie kalifat Abbasydów. Na południu mieliśmy dwa rdzenne afrykańskie plemiona. Południowe plemiona wyznawały swoją religię, a na północy byli muzułmanie oraz ich herezje, a także pozostałości po Cesarstwie Rzymskim, a więc katolicy. Północ zamieszkiwali Magrebowie oraz Beduini, a południe afrykańskie plemiona. Po 50 latach mamy dość spore zmiany, a więc afrykańskie państewka zjednoczyły się, tworząc sułtanat Mali. Północ została zaś zjednoczona przez potężny kalifat Umajjadów, a druga część przez kalifat Abbasydów. Do regionu wdarły się także Włochy, zajmując Tunis. Sytuacja religijna nie zmieniła się, poza tym, że do Tunisu wdzierali się katolicy. No i kultury zostały niezmienne, no poza tym, że do Tunisu wdzierali się Lombardowie. Okej, no i teraz możecie zobaczyć, jak cały świat wyglądał w tych dwóch datach. Chciałbym podziękować jeszcze wszystkim osobom oglądającym tą serię, a zwłaszcza tym, którzy zostawiają łapki w górę. A najbardziej tym, którzy piszą komentarze, ale i tak wszystkim dziękuję. Jesteście dla mnie bardzo dużym wsparciem. No i liczę tylko na to, żeby było was coraz więcej. Ja zostawiam was z tymi dwoma filmikami, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ na końcu mam specjalną rzecz.
Ok, oglądniemy sobie jeszcze dane statystyczne. No i jak można zobaczyć, największą religią jest oczywiście katolicyzm. No ale ich autorytet w ostatnich latach bardzo, bardzo upadł na rzecz sunnizmu, których autorytet wynosi 100. No i sunnizm tutaj bardzo wytępił katolicyzm, co dla Słowian może być dobrą okazją, aby wprowadzić słowiaństwo w całej Europie Zachodniej i Środkowej. No i w tej chwili możecie zobaczyć na autorytety i wielkości innych religii. No i mamy tutaj także słowiaństwo, którego autorytet wynosi 35 i zajmujemy 80 prowincji. Tak więc myślę, że jest to dobry wynik, ale oczywiście nasz bardzo pobożny władca chciałby więcej. No i mamy także niepodległe państwa. Oczywiście najpotężniejszym jest Imperium Arabskie, no które jest niezwyciężone. Na drugim miejscu są Umajadzi, na trzecim Bizancjum, dalej kilka państw indyjskich, potem Panonia, Bawaria, kolejne państwa indyjskie, Litwa, państwo kościelne, Serbia, no i w końcu już nasza ukochana Polska. No oczywiście pewnie Dobiesławowi nie podoba się, w jakiej sytuacji jest obecnie Polska, tak więc chciałbym jeszcze bardziej rozwinąć i w końcu wprowadzić feudalizm. Polska ma 6400 punktów. Okej, tak więc to tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć. Następny odcinek będzie już odcinkiem zwykłym. Do zobaczenia. I jeszcze zapomniałbym powiedzieć, że proszę was, żebyście w komentarzach napisali rady dotyczące następnego odcinka. Cześć.